Siemaneczko, z tej strony heliosTV, to jest już ósmy odcinek maratonu i szósty odcinek Xenos. Mam Barrier Wing, ale patrzcie, z Megatronem w tej grze jest błąd, widzicie? Mam tutaj wszędzie napisane, że Hidden Item Located, a nie mam jednego data chipa do tego, do Megatronu. Więc w tej grze po prostu jest błąd. W tej grze po prostu jest błąd, bo pokazuje mi, że mam wszystko, a tak naprawdę nie mam tego. Nie mam jednego chipu. Jednego chipa. No ogólnie. Okej, dobra. Barrier Wing tylko, z tego co pisało, upgrade'uje zbroję. Tylko. Z tego co pisało, bo mieli te kwestie właśnie ci bohaterowie. I tam pisało, że to upgrade'uje właśnie zbroję. Dobra, ja się tutaj zabezpieczę. Gdzie on jest? Tutaj. Kurde. Niedobrze, szybko muszę znaleźć jakąś moc. A on se tu chamsko schował, nie? Nie, co ja zrobiłem? Kurde. Nie kończ się, nie kończ się. Jest. Okej. Mamy tu przynajmniej coś takiego. Prowizoryczne i to bardzo. Ale przynajmniej coś. O nie. Jest. Rozbijcie się pociski, tak? Chodźcie na mnie, chodźcie na mnie, chodźcie na mnie. Nie mogę przelatywać przez bariery. Po prostu nazwę... Tylko nazwa jest taka... Coś z barierą, ale chodzi o to po prostu, że mam lepszą broń o wiele. I muszę teraz unikać tych pocisków. Kurde, trudne i to jak? Nie. Nie. Jest. A, mogę przynajmniej tutaj przez chwilę posiedzieć. O nie, kurde. Przerąbane. Teraz będzie używał tego swojego ataku, niech dokładnie tego. A ja się tu zabezpieczę. Okej. Nie. Atakuj. No świetnie. O, shit. Jest, zabezpieczeni.
Nie! Dobra. Nie. Jakimś cudem on nas zamage'uje. Nasze zasłony nie, zaraz przegram, kurde. To jest mega trudne. Nie wygram tego za pierwszym razem jak wszystkiego. Przynajmniej, co wygrywałem. Wygrałem za pierwszym razem. Tutaj po prostu oni nas nie mogą dorwać. O, okej. Szybko teraz lecę tutaj. Okej, dobra, udało się. Teraz tylko nie mogę sfailować. Będzie ostry przypał. Nie, kurde, szybko, tarcza jest. Mam coś do uleczenia się, spoko. Okej, dobra, szybko, tarcza. Dziękuję. Kurde, jeszcze ma tylko ten dwa życia, nie? Jedno życie ma, okej, dobra. Ja nie mogę już użyć tej swojej tarczy, nie? Tym, którym się zawsze broniłem, to tego już nie mogę używać. Bo nie mam energii, nie mam mocy żadnej, nic nie mam już w sumie. Coś tam jest? Nie, nie mogę tego użyć. Szybko, dobra. Kurde, no jak? Ale tak mało życia mu zabrakło, no. Dobra, jeszcze raz gramy. Teraz z nim wygramy, dobra. Fajnie. Świetnie. Trójka. Wszystkim go pokonamy. Od jedynki do czwórki. Dobra, dajesz. Właśnie, skończmy to. 2. S Hurricane. E Crusher. Dobra, i G ten Slasher, czy tam jak to się nazywa. O kurde, teraz lepiej idzie. Okej. Teraz dwójka, szybko! S Hurricane. Teraz szybko E Crusher. Mega Crusher. Nie, źle, źle. Jeszcze niedobrze. Kurde, trójka nie działa. Nie, szlak. Trójka się popsuła. Trójka. Okej, kolejne pociski. Spacja, działaj.
Nie. Tutaj w ogóle wszystko szaleje. Ja nie mogę się poddać. Nie mogę zginąć. Cholera jasna! Ta misja jest niemożliwa normalnie, dobra. Koniec tego, wysyłam klawiaturkę. Dobra, spacja. Dobra, weźcie, przewincie te dialogi. Dwójka chyba jest najlepsza. Bla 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 bla. Dobra. Bla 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 bla. Nudne dialogi przewijamy. Czy każdy dialog przewijamy, ale okej. Dialogi ogólnie są nudne, okej, proszę bardzo. Chyba dwójką możemy go pokonać. Jakkolwiek to zabrzmiało, jakkolwiek źle oczywiście zabrzmiało. Oj, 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 nieważne jak to zabrzmiało, jak dwójką chyba możemy go pokonać, ja nie mogę. Ten tekst roku normalnie. Dobra, ginżesz. Nie jest źle wcale. A wcale nie jest aż tak beznadziejnie. Dobra, jest! Zniszczyliśmy wszystkie bomby. Myślę, oby... Nie na mnie, nie zniszczyliśmy wszystkich bomb na mnie, ale ogólnie zniszczyliśmy. Wow, to było niezłe. Ginżesz. Ty dziadzie jeden zwany Crenson. Szalony doktorek, kurde. Się urwał z więzienia i poszedł do laboratorium. Okej. Niszczymy teraz tych. Każdy teraz wystrzeli swoją sesję pocisków. Okej, o kurde. Gin. Jest. Dobra. Nice. Kurde, nie, nie. Słabo, słabo. Gin, dobra, jest. Szybko. Teraz, dobra, dobijamy go. Nie. Dajesz, gin. Gin, dziadzie jeden. Jest! Wygraliśmy! O ja cię. Ta. O mój Boże. Dobra, wygraliśmy. Tak. Nie wykrywa żadnych oznak życia. Doktor Crenson nareszcie nie żyje. Udało ci się, Asterusie. Dobra.
O nie, muszę iść do fortecy i zniszczyć ten, the main source, czyli muszę po prostu to, co jest w środku, zniszczyć, dobra. A, czyli tu jest ten hidden item. Dobra, dajemy. Gramy. Wow. Nieźle. Trzy generatory, okej. Mam nadzieję, że nam się uda jeszcze w tym odcinku zrobić na szybko. Muszę wejść do fortecy. To może być problematyczne i trudne, ale okej, gramy czwórką. Widzicie, jednak ten, dwójką się wszyscy najlepiej działało, grało się najlepiej tą bronią numer 2, ponieważ dwójką przy okazji wygraliśmy z tym, doktorem Crensonem. A myślę, że grę wygraliśmy, a tu nie, jeszcze nie, jeszcze mamy trochę easter eggów. Czyli maraton nie będzie miał chyba 8 odcinków, trochę więcej może. Okej. Nie, ile tego jest, to jest złe. Wow. Wow. No nieźle. Rozruba normalnie XXL. Rozruba taka, że nie wierzę. Rozruba. O ja cię. To jest po prostu niewiara. Co tu się dzieje? Okej. Dobra. No okej. Czyli teraz... Tak proszę, no nie, no jeszcze... Jeszcze? Ja nie mogę, ale te poziomy są teraz trudne. Ale to prawie koniec gry już, dobra. Więc to jest ósmy odcinek maratonu, chyba jeszcze nie ostatni, bo nie wygramy gry w tym odcinku, raczej. Nie to, żeby na to liczył czy coś, ale no raczej nie wygramy.
Okej. Proszę, wszystko? Jeszcze jeden został chyba. Nie, to jest ten Turtloid, ja nie mogę, nie znoszę tego. Zły twór twórców, tak. Text takeover, zły twór twórców. Dobra, jest, zabity. Jeszcze drugi Turtloid. Nie! Dobra. Nieźle. Ale niestety niedługo będę musiał kończyć odcinek już zaraz. Ale okej. Nareszcie wygraliśmy jedną falę normalnie potworów. Nie do bomba. I druga? Taka sama co? Kurde nie. Trudniejsza. <gasps> Tak, trudniejsza! To jest takie trudne. Ja nie mogę. Kurde. Czy tą grę ktoś wygrał w ogóle? To takie jest moje pytanie. Bo chyba nie. Przynajmniej wątpię. I to mocno wątpię, czy ktoś tą grę wygrał, ale dobra. To było na tyle, ja się z wami żegnam. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. To był 8. odcinek maratonu, więc na razie, do zobaczenia, do usłyszenia, na razie i cześć.